Witajcie, drodzy moi widzowie. Tu mam takiego fajnego sobie, fajnego netbooka mam, eleganckiego. Tego trochę netbooka tam musiałem sobie poustawiać. Rewelacja, jestem zadowolony. No. O, byłem w komputerowym, po prostu fajny, elegancki to jest, dużo, jest przyzwoity, no. Tu się go otwiera. O, elegancki. To jest trzy D, trzy D. Mogę sobie tu oglądać fajne, eleganckie. Tu, tu mam fajnie, daje ten efekt fajny, elegancki. Tu mogę sobie właśnie coś, yy, tu mam kamerkę fajną, to jest elegancki. No, to jest rewelacja, no. Po prostu tego mam takiego fajnego sobie netbooka, bo po prostu tam zapasowy mam. Jak mi się tamten zepsuje, to włączam tego, no. No, ten, ten ma lepszy, po prostu taki szybszy internet. No i tutaj sobie tylko tako fajne gry wgrywam, fajne, eleganckie. Jest rewelacja, no. No. Po prostu byłem, miałem tamtego netbooka, zrobiłem interes, zamieniłem się, sprzedałem tamten i z dwie dyszki dołożyłem, zakupiłem sobie takiego fajnego, no. Tu mam szybki, fajny, elegancko śmiga. Mogę sobie tutaj gry fajne, eleganckie. Mam, mam tu też fajne karty, no, elegancki. No. To jest, wiadomo, no, używany, to nie jest nowy. O, tak to fajnie wygląda. Rewelacja. O, tak to fajnie wygląda, no. Stan jest idealny, fajny, elegancki. Tu mogę sobie właśnie sobie takie coś podłączyć, fajne. Tu mogę do internetu. Tu fajne, o, na słuchaweczki, fajne, eleganckie. No, rewelacja, rewelacja. Opłacało się. No, po prostu tu mam takie, że sobie mogę ustawiać, fajne. No, jest zadbane to, zadbane, no, po prostu to, to jest, mogę sobie, sobie tu ustawić, co chcę, no. Ja to tak sobie używam do gier, no, też do internetu, tego, no, ale tutaj mam fajne takie, różne takie fajne aplikacje, no, eleganckie, no. No, tu mogę, tu też mam telewizję fajną, elegancką, No, sobie tu podłączam do monitora. Fajnie, elegancko. Tu karta pamięci wkładam i mogę sobie gdzieś na przykład jakieś zdjęcia wywoływać. Fajne, eleganckie. I na zicher. Elegancko, no. Także mówię, no. Tak to wygląda, no. Po prostu lubię się w takiej elektronice lubować. To jest taka moja pasja, no. Lubię sobie to po prostu takie coś mieć. No, pod ręką, no. Po prostu tam, tamtego drugiego mam też netbooka, no ale on trochę taki, trochę, troszeczkę jest za słaby, no. A to jest lepsze, no. No, także drodzy widzowie, zapraszam do drugiego mojego filmu.